Witajcie, Grzesiek, G B Workout. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. Tym razem dość niekonwencjonalny, nietypowy, specjalnie dla tych wszystkich, którzy chcieliby trenować, ale twierdzą, że niestety nie mają czym trenować. Nie mają hantli, nie mają odważników, nie mają sprzętu, jest dramat, mnóstwo wymówek, no i nic nie robią. Kochani, to nie tak. Można w bardzo prosty sposób skonstruować sobie taki odważnik. Nie trzeba wydawać praktycznie ani grosza. Wystarczy, aż wasza mama, wasza żona, dziewczyna skończy prać. Albo wy sami po prostu skończycie prać. Nie wyrzucajcie yy, butelki po płynie, zwłaszcza dużym płynie, takim jak ten. pięć litrów, czyli prawie pięć kilogramów. Pod warunkiem, że nalejecie wody. Jeżeli nasypiecie tam piachu, albo wrzucicie kamieni, albo złomu, to będzie to znacznie cięższe. Tu jest około pięć litrów, czyli około gdzieś pięć kilogramów. I takim oto prostym, domowym odważnikiem można przećwiczyć mnóstwo partii mięśniowych. Zaprezentuję Wam teraz, jakie partie mięśniowe można przećwiczyć. Numer jeden. Biceps. Numer dwa. Triceps. Mięsień naramienny. Mięśnie grzbietu. Przysiady.
I takich ćwiczeń, jak dobrze pokombinujecie, znajdziecie naprawdę sporo. Myślę, że dla początkujących, a nawet dla średnio zaawansowanych jest to jakieś rozwiązanie, zwłaszcza dla tych bez kasy. Polecam, sprawa prosta, bezbolesna. Płyn do prania, jak się skończy, nalewamy wody albo nasypujemy piasku i mamy wspaniały odważnik. A jak skończy się drugi płyn, to będziemy mieli dwa odważniki i w ten oto sposób będziemy mogli wykonywać ćwiczenia oburącz. Tak więc polecam bardzo, bardzo serdecznie. Grzesiek G B Workout, trzymajcie się. Cześć i pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu.